Klasy mundurowe to przyszłość wielu formacji. Dotyczy to również policji. Za młodymi ludźmi stoi nie tylko młodość, energia, ale również zainteresowanie służbą. Bo sam fakt podjęcia decyzji o nauce w takiej szkole świadczy o pewnej dojrzałości, że już na takim wstępnym etapie młodzież rozważa możliwość wstąpienia, tutaj mówię na przykład do policji. Jako policja oferujemy młodzieży szeroki wachlarz możliwości. Po pierwsze, zapraszamy do naszych progów, mamy wiele rzeczy do pokazania. W szczególności zachęcamy do rozmów z funkcjonariuszami różnych pionów. Młodzież to przyszłość. Ta młodzież ze szkół o profilu mundurowym to nie jest młodzież, która tylko korzysta ze smartfonów, patrzy oczami smartfona. To jest młodzież, która chce się uczyć, chce zdobywać pewne doświadczenie i my jako policja jesteśmy w stanie im dużo zaproponować.
Zainteresowanie klasami policyjnymi jak najbardziej wzrasta, co widoczne było m.in. w wynikach naboru tegorocznego do zespołu szkół nr 1 imienia Stanisława Staszica w Płońsku. Byliśmy w zasadzie jedyną szkołą w powiecie, która nie miała problemu z naborem. Klasa powstała, oddział policyjny. No, czasy mamy niestabilne, więc jak najbardziej tutaj policja jest tą służbą, która jest odpowiedzią na ten czas, który teraz mamy.